W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Przeżywamy listopad, miesiąc poświęcony wzmożonej modlitwie za dusze w czyśćcu cierpiące, którym przychodzimy z pomocą, zamawiając za nie msze święte i ofiarując za nie nasze modlitwy i odpusty. Uświadamiamy sobie przemijalność naszego życia. Życie każdego człowieka nie kończy się na tej ziemi, choć śmierć stanowi cezurę między doczesnością a wiecznością. Każdy człowiek rodzi się, umiera i żyje wiecznie. Mówi kapłan słowami prefacji o zmarłych: vita mutatur non tollitur. Życie zmienia się, ale się nie kończy.
Kościół przypomina nam ostateczne rzeczy człowieka: śmierć, sąd Boży, niebo albo piekło. Po śmierci dokonuje się sąd szczegółowy nad każdą duszą, a na końcu dziejów, kiedy Pan Bóg zamknie bieg doczesności, będzie sąd ostateczny. Jak będzie z nami? Jak będzie ze mną? Co należy czynić, aby duszę zbawić i po śmierci uniknąć wiecznego potępienia w piekle i znaleźć się w gronie zbawionych w niebie? Mówi dzisiaj święty Paweł Apostoł: i o to proszę, aby miłość wasza jeszcze więcej obfitowała w umiejętności i we wszelkim zrozumieniu, abyście rozeznali, co ważniejsze, żebyście byli szczerymi i bez obrazy na dzień Chrystusowy, napełnieni owocem sprawiedliwości przez Jezusa Chrystusa ku sławie i chwale Bożej. I mówi dzisiaj apostoł narodów: ufamy w to, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, doprowadzi je do końca aż do dnia Chrystusa Jezusa. Co więc należy czynić, aby duszę zbawić i po śmierci uniknąć wiecznego potępienia w piekle i znaleźć się w gronie zbawionych w niebie? Odpowiedź na to pytanie daje nam wiara katolicka, jedyna prawdziwa wiara, jedyna wiara dająca zbawienie. Tę wiarę Bóg objawił, Syn Boży głosił i daje ją nam jako dar, łaskę, łaskę wiary, wszczepioną w nas już w sakramencie Chrztu Świętego. Pierwszym warunkiem zbawienia jest wiara katolicka, wiara jedynie prawdziwa, jedyna prawdziwa wiara, jedyna wiara dająca zbawienie. Mówi o tym wyraźnie sam Pan nasz Jezus Chrystus. Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony.
I mówi Zbawiciel: jam jest zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. A każdy, który żyje, a wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Naucza papież święty Pius Dziesiąty w katechizmie. Czym jest wiara? Wiara jest cnotą nadprzyrodzoną, którą Bóg wlewa w nasze dusze i mocą której, opierając się na autorytecie Boga samego, wierzymy w to wszystko, co Bóg objawił i co podaje do wierzenia za pośrednictwem swego Kościoła. A w nawiązaniu do wyznania wiary, do składu apostolskiego, który odmawiamy w pacierzu, naucza Ojciec Święty. Co znaczy słowo wierzę, od którego rozpoczynamy wyznanie wiary? Słowo wierzę znaczy, że przyjmuję za doskonałą prawdę to wszystko, co jest zawarte w tych dwunastu artykułach. Wierzę w te prawdy o wiele mocniej, niż gdybym je widział na własne oczy, gdyż Bóg, który ani nie może się mylić, ani nie może w błąd wprowadzać, objawił je świętemu Kościołowi katolickiemu, a nam za pośrednictwem tego Kościoła. Wskutek jakiego grzechu traci się wiarę? Wiarę traci się przez zaprzeczanie lub dobrowolne poddawanie w wątpliwość choćby jednego z artykułów wiary, które są nam podane do wierzenia. Jak odzyskać utraconą wiarę? Utraconą wiarę można odzyskać przez żal za grzech popełniony przeciwko wierze i przez ponowne przyjęcie całego depozytu wiary podawanego przez Kościół. Przywołajmy słowa atanazjańskiego wyznania wiary. Quicumque vult salvus esse, ante omnia opus est, ut teneat catholicam fidem, quam nisi quisque integram inviolatamque servaverit, absque dubio in aeternum peribit.
Ktokolwiek pragnie być zbawiony, przede wszystkim winien się trzymać katolickiej wiary, której jeśli by kto nie zachował całej i nienaruszonej, ten niewątpliwie zginie na wieki. A papież święty Leon Wielki woła: Magnum praesidium est fides integra, fides vera. Potężną obroną jest cała wiara, prawdziwa wiara. Drodzy wierni, aby zachować wiarę katolicką i apostolską, aby zachować wiarę katolicką i apostolską, która prowadzi do nieba, trzeba tę wiarę poznawać gruntownie, rzetelnie, codziennie. Do tego trudu poznawania wiary katolickiej i apostolskiej powinny nas skłaniać, oprócz działania łaski Bożej, także okoliczności, w jakich znaleźli się katolicy, kiedy to kilkadziesiąt lat temu została dokonana w strukturach kościelnych zmiana religii z katolickiej na nową religię. Trzeba zatem przywiązywać dzisiaj wielką wagę osobiście do poznawania wiary katolickiej i apostolskiej. W jaki sposób to czynić? Po pierwsze, słuchając tej garstki duchownych katolickich, którzy wiernie strzegą wiary katolickiej i apostolskiej. Po drugie, czytając codziennie i z uwagą treści wiary katolickiej. Na pierwszym miejscu katolickie tradycyjne katechizmy. Po drugie, żywoty świętych. Po trzecie, tradycyjne katolickie pouczenia o życiu duchowym. Słuchając garstki katolickich duchownych, którzy wiernie strzegą wiary katolickiej i apostolskiej, i czytając codziennie i z uwagą treści wiary katolickiej, będziemy tę wiarę coraz lepiej poznawać, będziemy coraz bardziej zdolni, aby odróżniać wiarę katolicką od błędów wierze katolickiej przeciwnych I będziemy coraz dokładniej wiedzieć, jak swoje życie układać według reguł wiary katolickiej, a żyjąc tak, zbawić duszę swoją i po śmierci dołączyć do grona zbawionych w niebie. Drugim warunkiem zbawienia jest zachowanie przykazań Bożych. Mówi o tym wyraźnie Pan nasz Jezus Chrystus do bogatego młodzieńca, który pytał: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? Odpowiada Pan: znasz przykazania? Przypomnijmy dziesięć przykazań Bożych. Jam jest Pan Bóg Twój. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czcij swego ojca i matkę swoją. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Nie pożądaj żony bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która jego jest. O konieczności łączenia wiary z uczynkami pisze w liście święty Jakub apostoł. Cóż za pożytek, bracia moi, gdyby kto mówił, że ma wiarę, a nie miałby uczynków? Czy wiara może go zbawić? Wiara, jeśli by nie miała uczynków, martwa jest sama w sobie. Albowiem jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. Aby duszę zbawić, trzeba zatem zachować przykazania Boże i kościelne, trzeba unikać grzechu, zwłaszcza grzechu śmiertelnego, jako największej niedorzeczności. Trzeba czynić dobro, trzeba wiernie wypełniać obowiązki stanu. Kościół podaje nam całe spektrum dobrych uczynków, które mamy pełnić. Najprzedniejsze dobre uczynki: modlitwa, post, jałmużna.
Uczynki miłosierne względem ciała, łaknących nakarmić, pragnących napoić, nagich przyodziać, podróżnych w dom przyjąć, więźniów pocieszać, chorych nawiedzać, umarłych grzebać. Uczynki miłosierne względem duszy, grzeszących upominać, nieumiejących pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych. Zachowując przykazania, czyniąc dobro i unikając grzechu, jesteśmy na drodze do zbawienia. Wspaniała scena sądu ostatecznego, opisana na kartach Ewangelii Świętego Mateusza w dwudziestym piątym rozdziale, nie pozostawia co do tego żadnych wątpliwości. Kto czynił dobro, będzie nagrodzony. Kto nie czynił dobra, będzie potępiony. Trzecim warunkiem zbawienia jest godne przyjmowanie Komunii Świętej. Pan nasz Jezus Chrystus mówi, czytamy w Ewangelii Świętego Jana: Jam jest chleb życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. Ten jest chleb z nieba zstępujący, aby jeśli kto go spożywać będzie, nie umarł. Jam jest chleb żywy, który z nieba zstąpił. Jeśli kto pożywać będzie tego chleba, żyć będzie na wieki. A chleb, który ja dam, jest ciało moje za życie świata. Zaprawdę, zaprawdę wam powiadam, jeśli byście nie jedli ciała Syna Człowieczego i nie pili krwi Jego, nie będziecie mieć życia w sobie. Kto pożywa ciało moje i pije krew moją, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dzień ostatni. Albowiem ciało moje prawdziwie jest pokarmem, a krew moja prawdziwie jest napojem. Kto pożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim.
Jako mnie posłał żyjący Ojciec i ja żyję dla Ojca, a kto mnie pożywa, i on żyć będzie dla mnie. Ten jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jak ojcowie wasi jedli mannę i pomarli. Kto pożywa tego chleba, żyć będzie na wieki. Drodzy wierni, z wiarą, z największą czcią, z czystym sercem, z pokorą i miłością przyjmujmy Najświętszy Sakrament. Sam Chrystus Pan przychodzi. Każda komunia święta to zadatek życia wiecznego. I w końcu ostatecznym warunkiem zbawienia jest być w stanie łaski uświęcającej. Bardzo poważną przestrogą są słowa, jakie papież Innocenty czwarty zawarł w liście do kardynała legata na Cyprze. Jeśli zaś ktoś bez pokuty umiera w grzechu śmiertelnym, to bez wątpienia cierpi na zawsze męki ognia wieczystego piekła. A święta Teresa z Awili wołała do kapłanów: kaznodzieje moi, prawcie kazania, a prawcie je przeciw niegodnym spowiedziom, albowiem wskutek złych spowiedzi więcej niż połowa chrześcijan idzie na potępienie. Drodzy wierni, dokładajmy pilnie starań, aby trwale zachować w swojej duszy stan łaski uświęcającej, wolność od grzechu śmiertelnego. A jeśli nieszczęśliwie popełnilibyśmy grzech śmiertelny, biegnijmy co rychlej, nie zwlekając, do katolickiego kapłana, do spowiedzi i odprawmy dobrą spowiedź, szczerą i pokorną.
Wtedy będziemy mogli przeżywać dni naszej doczesności bezpiecznie i będziemy mogli odchodzić z tego świata z ufnością w zbawienie wieczne. Okażemy się sługami roztropnymi, mądrymi, czuwającymi. Teologia katolicka stosuje pojęcie łaska ostatecznego wytrwania. Łaska ostatecznego wytrwania, to znaczy łaska wytrwania w katolickiej wierze, łaska wytrwania w dobrem, łaska wytrwania w łasce uświęcającej w ostatniej godzinie życia doczesnego. Już teraz, codziennie, z pokorą i ufnością wypraszajmy sobie łaskę ostatecznego wytrwania. Prośmy o tę łaskę anioła stróża w codziennej modlitwie. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Prośmy o tę łaskę Matkę Bożą słowami pozdrowienia anielskiego. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. I prośmy o tę łaskę świętego Józefa, odmawiając codziennie litanię do świętego Józefa i prosząc z ufnością: Patronie umierających, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.